Dzień dobry, dzień dobry. Nadaję oderwany ze swojego studia, a tak żarty żartami. Słuchajcie, niedawno mówiłem Wam o tym, że dostałem się razem z moją książką Piękne zdjęcia ze smartfona w zasięgu Twojej ręki do konkursu organizowanego przez Influencer Poznań oraz onet kropka p l do Gali Twórców. I właśnie ruszyło teraz głosowanie. Głosowanie na poszczególne kategorie, głosowanie również i na mnie. I będzie mi niezmiernie miło, jeżeli oddacie również swój głos na mnie, na to, co robię. Zaraz Wam podlinkuję, dam Wam informację, gdzie można bezpośrednio wejść i, i oddać głos. I będzie mi niezmiernie miło, jeżeli przeznaczycie tę, tę chwilę na to, żeby, żeby na mnie zagłosować. Co ważne, głosowanie jest bezpłatne, free, free, zero kasy. Żadne es em esy, tylko Wasze zaangażowanie i Wasz czas na to, żeby po prostu wejść i, i zagłosować. I tak jak wcześniej wspomniałem, będzie mi niezmiernie miło. Z góry dziękuję. No i co, trzymajcie kciuki. Pierwszy etap to wybranych będzie dziesięć osób z każdej kategorii, a reszta to już w, reszta to już w rękach jury, które będzie ocen-, oceniało twórczość danego influencera. Brzmi poważnie. Będzie oceniać twórczość twórcy. A jak doskonale wiecie, jestem twórcą książki o fotografowaniu smartfonem. Być może jest też, jestem też influencerem. Być może. Ale na pewno to, co wiem, to, co dostaję od Was takie informacje, to jestem gościem, jestem gościem, który motywuje Was do tego, żeby robić zdjęcia smartfonem i przekonuwu-, przekonuje, przekonuje Was również do tego, żeby robić i że można robić piękne zdjęcia ze smartfona, więc tym bardziej będzie mi niezmiernie miło, jeżeli ten konkurs wygram. Tymczasem do oderwania, jeszcze raz dzięki i trzymajcie kciuki. Hej!